Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj na Waszych oczach będę testować maskę, którą sama zrobiłam, bo cały TikTok o tym huczy i wszyscy mają tak piękne, lśniące włosy, że ja też postanowiłam, że to przetestuję. Ja mam włosy robione, e, miałam robione ostatnio trwałą przed wakacjami, bo chciałam być Shakira, nie? Ale no niestety daleko mi do Shakiry, ale wiecie. Chociaż troszeczkę, więc mam mega suche włosy, one cały czas się plączą. Maska składa się tak, z mąki ziemniaczanej i z wody. Ja już tu sobie zrobiłam taki kisiel i do tego się dorzuca zwykłą maskę i nakłada się na włosy i trzyma się na to, na, to na... Ryba się wysłowić nie mogę. Pół godziny się trzyma i podobno mają być tak zajebiste włosy, że po prostu będę miała mokry cały krok. <laughs> Czekaj, bo to tak sexy robię. Słuchajcie, pytaliście się mnie ostatnio, czy sobie robiłam brwi. Nie, nie robiłam sobie brwi, tylko po prostu oczy mam niepomalowane i się odbijają te moje pijawki. <laughs> Kuźwa, wyglądam, jakbym normalnie miała dwie kreski od szablonu. Słuchajcie, dorzuciłam maskę. To tak wygląda. <laughs> Zaraz będziemy nakładać, słuchajcie, zobaczymy. Podobno już, podobno już jak nakładasz, to już ci się w rękach włosy rozczesują. Fu, jak ktoś nie lubi takiej konsystencji. Oh my god, ochyda, to się nakłada ochyda, no ale jak ma pomóc? Mam nadzieję, że mi włosy nie wypadną. Ja, taka specjalistka od włosów i kuźwa nakładam jakąś mąkę ziemniaczaną, kuźwa madafaka, dam się wkręcić w jakieś, tutaj wiecie, challenge, nie? This is challenge. Słuchajcie, ja mam tylko nadzieję, że ta moja trwała mi się nie rozprostuje potem, bo ja chcę mieć te takie trochę spuszone włosy, bo ja, wiecie, ja lubię być spuszona, bo ja lubię być taka napuszona. Stary wraca, ja ła! <laughs> Leci wszystko mi na podłogę, słuchajcie. No, na razie słucham, słuchajcie, zobaczcie, jakie mi się kurwa dwie linijki zrobiły. No, może być dobrze, ja nie wiem, zobaczymy, słuchajcie. Będziemy sprawdzać efekty. Zobaczymy, co to z tego będzie. Wszystko mi leci, słuchajcie, na podłogę. W McDonalds spotkajmy się! Nie mam jak tej kamery włączyć, bo mam takie paluchy uwalone, słuchajcie, chyba, nie wiem, chyba za mocny glut mi wyszedł, to chyba nie powinien być taki glut. Generalnie było dwie łyżki mąki ziemniaczanej, pół szklanki wody, cały czas mieszając, żeby zrobił się kisiel, jak lekko się przestudzi. Ja myślałam, że mi włosy zostały w ręku, ale to... O, są! Jakiś mi tam wypadł. I słuchajcie, cały czas mieszając, później jak się trochę ostudzi, no cały czas mi to leci. Jak się ostudzi, to trzeba dodać zwykłej maski, jakiej używacie na co dzień i nakładamy na włosy. I po prostu robimy z siebie kurwa idiotę. Eee, to cała ja!
Dobrze, że tutaj jest ten filtr, wiecie, ja jestem mistrzem masek. Dzień dobry, dzień dobry. Ładujemy papę na głowę. Zobaczymy, miało być trochę. O, leci, leci. Wiecie co? Jestem dzisiaj pogodynką. Dzisiaj spadł ostry śnieg. Zresztą jak widać. <laughs> Jejku, ale jestem... Ja mam zryty beret, słuchajcie. Ja mam zryty beret i, i tak ma być. I, i tak inaczej nie będzie, słuchajcie. Inaczej nie będzie, nie będzie tutaj, wiecie, zamulania, no. Ciekawe, czy to by... No spróbowałabym, gdyby nie ta maska w środku. Jezu, ja mam wrażenie, że mi się włosy odklejają. Może będzie dobrze, słuchajcie. Za pół godziny wracam i będą efekty. <laughs> Nie, to nie miało być na buzi, tylko na włosy. <laughs> Słuchaj, ta ja chyba zrobiłam e, złe proporcje, bo ja jestem cała w tym obklejona. No ale nic, trudno. Taki ze mnie fryzjer, nie? Jak z mysi psi ty wór na mąkę. O. Baby, baby. Czekamy teraz dwadzieścia minut, pół go-, dwadzieścia minut, bo pół godziny nie wytrzymam, już mi się nie chce z tym siedzieć. Bo wieta, ja nie lubię, ja nie lubię siedzieć w ogóle z niczym na głowie, ja muszę się podrapać po rowie. No czuję już ten blask we włosach, no czuję po prostu to, czuję. Jestem, jestem, słuchajcie, zmyłam to gówno z włosów, zobaczymy, jak moje włosy będą się rozczesywać, bo moje włosy ogólnie się słabo rozczesują. O. No idzie, słuchajcie, gładziutko, zobaczcie. No. Nie wiem, jaki będzie efekt po wysuszeniu, słuchajcie, bo ja mam teraz loki, ale może mi się włosy rozprostowały przez to, nie wiem. Ale idzie, słuchajcie, mięciutko, jak w masełko, normalnie. Elegancko. Ciekawe, jak będzie po wysuszeniu. Mm, this is shock, this is very big shock. Słuchajcie, co prawda ja wyciągnęłam trochę włosy na szczotkę, ale mimo wszystko one są fajne, fajniutkie, delikatniutkie. No po prostu rewelacja. Polecam wszystkim tanio, niedrogo. Słuchaj, tam teraz pomaluję oko i będę foko. Ej, foko, wpadłeś mi w oko. <laughs> Ale mam gładkie te włosy, słuchajcie. Jakiś kolor mi się zrobił taki świetlisty bardziej. No, polecam.